Dla nas wszystkich, mam nadzieję, wstrząsem było to, kiedy zobaczyliśmy, jak bardzo młodzi ludzie pokładają dzisiaj nadzieję w oszołomach, ksenofobach, antysemitach w, i politycznych rozrabiakach. Musimy
Czyli jak stupięćdziesięcioletni Żydowie srają na nas i nagle mówią, że mamy im dać kamienicę, to platformersi z Hanką Gronkiewicz-Waltz na czele dokonali mafijnych... Kurwa, jedź do Izraela, powiedz, że jesteś Polakiem. Na lotnisko ostatnio Pol, Polka i Polak byli upokarzani wręcz, bo myśleli, że są przemytnikami. To byli uczciwi ludzie. Gdybyśmy, kurwa, Żyda zatrzymali na lotnisku, to by była afera na cały świat. Kiedy my, kurwa, mówimy na Niemców, to jest afera na cały świat. Kiedy, kurwa, Ukraińcy szantażują polskich polityków nagraniami, których nagrali w aferze podkarpackiej, to jest dobrze. Ale kiedy my coś na nich powiemy, jest źle. A dlaczego my mamy, kurwa, lubić Żydów, Ukraińców, Niemców, kurwa? I dlaczego, kurwa, za plecami wszystkich gadacie z Rosją, ale oficjalnie nie może robić tego nikt? Nas nie zaatakowano. Dlaczego nie wspominacie o szesnastu tysiącach gwałconych kobiet, mordowanych mężczyzn rosyjskojęzycznych przed inwazją? Nie wolno mówić. A o tym, że służby y, Załęckiego szantażują polskich polityków, też nie wolno mówić. A o tym, że luksusowy y, kurort na Ukrainie w Kijowie jest budowany za półtorej miliarda, a my kurwa im płacimy wszystko, też nie można mówić. Nic nie wolno mówić. Trzeba kurwa głosować. Na kata! Na kata, kurwo niemiecka, idź głosuj! Bo tak ci kurwo powiedzieli w twoich mediach. Ci, co z dziećmi wcale się bawili w Zatokach Sztuki. Na marszach. Konstytucja. Niedługo nowe ubrania, yy, Konstytucja. Kupujcie.